O, widzã handelek. Cześć, chłopcy.
Cześć, Ewald.
Cześć.
Co wy sprzedawacie?
Nie widzisz, bilety na koncert.
No. Na kogo? Na Beatlesów?
No.
No.
Żebyście się nie spóźnili, przecież oni już w połowie nie żyją, te.
Co ty fanzolisz, Ewald? Żyją i ci powiem więcej, oni zagrają.
Kaj?
U Alojza, a kaj te?
Stary, być realistą. Wiesz, co ci może u Alojza zagrać?
No ja wiem, te Rolling Stonesy, ja ci godoł, będą lepsze jak Beatlesy.
Jakie Beatlesy, jakie Rolling Stonesi, stary? Prawdziwy show, prawdziwy koncert u Alojza, wiesz, co może ci dać? Jo. I proszę bardzo, może być po angielsku. Zagrać ci po angielsku?
Ale z kapelą całą czy sōm?
Jo, z kapelą, proszę bardzo. One, two, three. Alone out.
Czekaj, czekaj. Larmujesz jak autoalarm.
Nie, nie, tak mu nie godej.
Zmarzła.
Jo jest impresario ôd Ewalda, jo wiym. Jo jest twōj impresario, Ewald, ale zrozum, tu chodzi ô międzynarodową impreza, rozumisz? I nie o takie pieniądze się tu rozchodzi.
No.
Ale jakie pieniądze? Po wiela są bilety? 500 złotych!
No.
Stary, 500 złotych! Powodzenia!
Ty, Co, 500 złotych to za ta twoja kapela by ci żŏdyn nie doł za rok razem z instrumentami i za wszystkie występy.
powodzenia!
Nie załamujemy się, Nie.
nie.